W październiku 1943 roku sześć niemieckich myśliwców Focke-Wulf FW-190 wystartowało z lotniska w Rewalu. Mieli przeprowadzić ćwiczebny lot nad Zatoką Fińską i wrócić przed południem. Wracał tylko jeden. O godzinie 6:48 porucznik Erich B., ostatni w szyku, zgłosił przez radio gęstą, mleczną mgłę i dziwne światło, jakby pulsujące. Mówił, że przyrządy przestały działać, żyroskop wariował, a kompas obracał się w kółko. Chwilę później usłyszał przez słuchawki krzyk jednego z kolegów. Potem był potężny błysk, jakby eksplozja, ale bez huku. Przed nim, w miejscu, gdzie leciała eskadra, zrobiło się pusto. Niebo czyste. Erich ledwo utrzymał maszynę. Prawie stracił sterowność, ale jakimś cudem zawrócił i zszedł na niską wysokość. Przyrządy zaczęły działać dopiero, gdy oddalił się o kilka kilometrów. Wrócił sam. Zanim zdjął hełm, miał tylko jedno zdanie. Coś ich wciągnęło, zniknęli mi przed oczami. Do dziś wraków nie odnaleziono, a w dokumentach Luftwaffe zapisano tylko lakonicznie: pięć maszyn, utrata operacyjna.